Witam Was w kolejnym odcinku naszych wspólnych przygód w Śródziemiu. Kontynuujemy naszą przygodę już w trzeciej i tak naprawdę za chwilę ostatniej części, e, ostatnich epizodach e, Władcy Pierścieni Powrót Króla. Więc zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi. W poprzednim odcinku, jak pamiętacie, e, pokonaliśmy, uciekliśmy właściwie przed e, Szelobą. Zobaczymy, co teraz będzie przed nami. Kolejna fantastyczna animacja. Naprawdę te rysunki są śliczne. Wyczuwam, że albo teraz będzie walka z Szelobą. Tak, bo przecież Frodo musi być dźgnięty. Ale ona jest paskudna. Ach, fuj. Co się dzieje? Co się dzieje? Kuj, kuj? Ua. Jak Janosik, prosto w ziobro. Ciekawe, czy jest mu ciepło.
Let him go, you filth.
O, serio? Dobrze, co tu trzeba będzie zrobić? Dobra, i atakujemy, atakujemy. Ciekawe, co to wyjdzie. O, jeden zero.
Dobra, weźmy ee, światło i ruszajmy do ataku. Ale to może być dość długi poziom w ostatecznym rozrachunku, bo jak widzicie, to z nią za długo nie powalczymy. No i drugi pająk. Dobra, i kolejny atak. Co nam z tego wyjdzie? Atakujemy, atakujemy, atakujemy. Faktycznie tam też tak było w filmie. Ale ile ona ma tego jadu? O, teoretycznie pająki mają na jedno kąśnięcie, ale dobra, to są tylko fantazy, więc to może być różnie, prawda? Dobra. Uciekła. No to teraz.
This fellow ain't dead. Get into the tower!
Patrzcie, jakie ma szczęście. Wiecie co, ja zawsze oglądam Władcę Pierścieni, ale tą wersję reżyserską <laughs> nie pamiętam, co było w podstawie i czy to też było.
Hands off! That shiny shirt! That's mine! It's going to the Great Eye. I don't take orders from stinking Morgul rats!
Sam, they took the ring.
Begging your pardon, but they haven't. Oh. Come on, Mister Frodo.
Chłopie, gdzie ty byś byś zaszedł bez tego sama? Dobra, zapisujemy. Rozwalamy dalej. Dobra, zmieniamy, zbieramy pieniądze i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Wiecie, że z cyklu każdy grosz się liczy. W sumie jak w domu, w budżecie domowym tak naprawdę. Jednak ma, myślałem, że nie ma. Mm. A bom? U. Ale zleciał. Serio? No to tego się, powiem szczerze, nie spodziewałem. No niestety nie mamy skoku elfa, ja jeszcze się spalę w międzyczasie. Prawda? Dobra, co my tu mamy? O, trochę ich jest. Ale patrzcie, jaki kozak na gołe piąchy z nimi. I wygrywa. To jest pierwszorzędny kozak.
Jakie cwane, widzieliście? Zamknięte. Wiedzieli, kiedy dokładnie wpaść. Ach. No, trzeba będzie strój zdobyć. Dobra. No to ruszamy w drogę. Już klasycznie. Zapisz. Szukaj. Dobra, no to rozwalamy. Czy on ma... Aha. Łopatkę albo... Aha. Oręż tysiąclecia wam powiem. Widzicie, szary mary szurumburum. Widzicie, ile tu monetek trzeba będzie. Właściwie teraz to już powinno być tylko bitwa na polach Pelennoru, jak dobrze liczę, według filmu. A nie, jeszcze Aragorn musi odzyskać mieczyk i wziąć umarlaków. Powinno być to, bo przed Frodem stąd już jest Mordor. W sensie Mordor, góra przeznaczenia, koniec, koniec balu.
No to szukamy po kolei. No to zobaczymy. No jak zwykle trzeba podpalić. Tam podpalić, tu zniszczyć. Patrzcie, jakie mocne. Podpaliło się wtedy, kiedy miało. To jest, widzicie. I cyk, katapulta. Hmm. To co, lecimy drugi raz? Dobra. Kabum mamy, super. O, jak przyspieszyło, widzieliście? Dobra, sam jest przebrany, to teraz trzeba się przebrać za Frodo. Dobra. Idziemy. Hops do góry. Czy nas spuści? Czyli tu trzeba zaś Frodo. A elficki płaszcz dalej jest, no to jest hit. Dobra, co my tu mamy?
Dobra. Powiedzmy, Frodo już jest częściowo przebrany. Ale jeszcze musimy go tu. A nie, tam sam nam jest potrzebny. Dobra. To biegniemy, moi drodzy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. <clears throat> Przepraszam was. Bo tu trzeba podpalić. Ja wiem, że muszę się przebrać. Próbuję. Niekoniecznie jest to super, nie powiedziałbym ciężkie, ale szybkie. Dobra. Dobra. Dobra, leć tor. Dobrze. I teraz wychodzimy na górę przeznaczenia. Ale jeszcze troszkę, co by...
We did it, Mister Frodo.
We made it to Mordor. It's him. The Eye.
Wybaczcie, krzesło mi skrzypi, jest stare, ale no cóż, działa.
We'll never get through unseen. Come on. Let's just make it down the hill for starters.
Koniec poziomu, wyszło szybciej niż myślałem. Milion monet. No, bardzo fajnie, żeby tak zawsze wychodził milion monet, byłoby wręcz idealnie, powiem wam. Idealnie. Kontynuuj tryb fabularny i zobaczymy, co teraz będzie. Czy film i go oglądamy, czy luźna fabuła? Film. Mm. Już wiemy, trzeba się przełączyć. Dobra, moi drodzy, i w tym momencie kończymy. Zapraszam Was w kolejnym odcinku, który pojawi się najprawdopodobniej jutro. Będziemy kontynuować naszą podróż przez Śród- Śródziemie, najprawdopodobniej przez Krainę Umarłych, gdzie Aragorn uzyska swój e, miecz. Następnie będą pola, bitwa na pewno na polach Pelennoru, zniszczenie pierścienia, no i koniec. I dalej będziemy się zastanawiać, która gra będzie następna. A za ten odcinek dziękuję Wam. Pamiętajcie, zostawcie jakiś ślad po sobie, łapkę w dół, łapkę w górę, komentarz, suba, cokolwiek. Dzięki, trzymajcie się. E, trzymajcie się. Cześć.